Tutaj w zasadzie jedna niespodzianka, Tobiasz Kubik wskakuje do wyjściowej jedenastki, pierwszy raz od meczu z Wartą Poznań. Wiemy, że Tobiasz Kubik został wykupiony z Rakowa. Skład gospodarzy w bramce z numerem 12, jedyny młodzieżowiec wyjściowej jedenastce Miłosz Piekutowski. Numer
Miałem okazję z nim być w jednej drużynie w Kotwicy Kołobrzeg, kiedy miał ten swój...
mistrzów, natomiast nawet w Betclic pierwszej lidze nie brakuje tych wątków pierwszoligowych. No jednym z nich chociażby jest Marcin Płuska, który w swoim CV, można powiedzieć, w swoim życiorysie ma, szczególnie po 10. minucie, kiedy to tempo trochę wzrosło, ale generalnie oczekiwania mieliśmy większe. No i liczymy, że po zmianie stron no będzie się tutaj więcej działo. Przede wszystkim jeśli chodzi o sytuacje bramkowe, bo jeszcze nie mieliśmy takiej stuprocentowej. Liczymy, że będzie ona w drugiej części spotkania, pierwsza zakończona. No i też możemy powiedzieć, że na razie z tego wyniku zdecydowanie bardziej zadowolona może być drużyna trenera Płuski.
Tak.
Szansa, natomiast na razie nie ma konkretów, jest za to obfity opad deszczu, który no coraz mocniej tutaj siąpi nad Stalową Wolą. Miejmy nadzieję, że to nie odbije się na jakości tej drugiej części gry. Bez zmian obie drużyny, więc szybko te składy przypomnijmy. Na początek drużyna gospodarza, ale o tym może za chwilę, bo tutaj od razu mocne wejście.
Potrzebuje zwycięstw.
Centra, wybicie, no może ożywienie na wahadłach. Jest Kukułowicz, jest Patryk Zaucha. No i ewentualnie na ostatnie minuty Jonathan Junior. Ponowna centra Walskiego i ponowny taki sam efekt. I Betorti przejął Niewiarowski, teraz wychodzą trójką na trzech graczy Stalowej Woli. Tyszanie, Budnicki dobrze zauważył Kajblingera. Kajblinger w polu karnym, Kajblinger wykłada do Budnickiego. Budnicki szansa na strzał, daje do Makowskiego i tylko Thiago teraz ratuje Stalówkę przed stratą bramki.
<laughs> Bardzo przytomne to zagranie.
Ale może być jeszcze jedna szansa, choć uspokoiła się teraz.
Takiej piłki mógłby zrobić z niej trochę więcej.
Mamy powtórkę tej poprzedniej sytuacji. A Michał Służyn debiutuje dziś w oficjalnym meczu w Stali Stalowa Wola. Zdobył bramkę w sparingu z Motorem Lublin. No i dziś może pokazać się z dobrej strony w meczu ligowym. Bieroński, Erthaler. Pamiętamy Służyna choćby z Odry Opole. Teraz uwaga, bo centra na pole karne. I jeszcze zgarnia tę piłkę gracz GKS-u Tychy, ale...
Ucieczka w pole karne, gdzie spotyka się z piłką, drugi strzał, no tutaj zabrakło trochę precyzji.
Jednak Błachewicz. Piłka już na pole karne, uderzenie głową i piłka w siatce! Bartosz Śpiączka on fire, on cały czas ma gola i kolejny raz wprawia Tyszan w radość.
Jest stały fragment, jest Bartek Śpiączka. Wydaje mi się, że każdy stały fragment, który jest rozpisany w ekipie GKS-u Tychy, jest rozpisany tak, aby jego adresatem finalnym został Bartek Śpiączka, więc tutaj po raz kolejny ta gra głową, gra w powietrzu, ta prezencja tego napastnika daje sukces trener.
Ale nie dociera ta piłka do Stangreta, jeszcze Niewiarowski. Wiktor Niewiarowski dośrodkował na głowę Stangreta, spada piłka pod nogi Makowskiego, broni Piekutowski. Daniel Rumin, no to już jest tylko czekanie na ostatni gwizdek. Bieroński lewą nogą, ale <laughs> w Juliana Kajblingera nie ma to jednak. Rozpocznie z autu GKS Tychy. Bieroński. Łubik daleko od własnej bramki, ale jak precyzyjnie, no naprawdę, nie wiem, czy to celowe zagranie Łubika, ale wyszło fantastycznie, no i z tego za moment może paść bramka, czwórką Tyszanie. Czy to wykorzystają? Zagranie do Stangreta, strzał Stangret, ależ teraz wyczuł instynktownie Piekutowski poszedł w ciemno, opłaciło się, no jedziemy w drugą stronę.
Kosztowny mógł być ten ślizg Niewiarowskiego, wystawił piłkę jak na tacy Jonathanowi Juniorowi. No i szkoda, szkoda. Fantastyczna okazja wcześniej zmarnowana przez Stangreta. Dwie bardzo dobre interwencje Piekutowskiego w bramce. Pierwszy ten strzał Makowskiego dobrze przeczytany.